Siema. Kolejny dzień montażu kurnika. To chyba czwarty już. E, coś wam pokażę. Jaki ze mnie dzban po prostu. Tadadam. Zostawiłem na noc y, otwarte, otwarte okno. Zapomniałem zamknąć wczoraj. No i po prostu napadało mi tutaj trochę wody. Także mokry fotel, wszystko przemoknięte. Jakiś w ogóle dramat. Nie wiem, teraz będę musiał tu na, na czymś siedzieć, na jakiejś folii. No ale chyba sobie odparuję to. W sumie przed podłogą chyba trzeba wykonać daszek. Ja myślę, że taki będzie dobry. Nawet nie wiem, czy trzydzieści stopni to nie za dużo. Może zrobić dwadzieścia dwa i pół. I tak to wygląda. Te poniżej dwadzieścia dwa i pół stopnia, te powyżej trzydzieści stopni. I teraz tak. Tutaj mamy dwadzieścia dwa i pół, tu trzydzieści. Jak się zastanawiam, chyba po długości, po całości pójdę z tym wymiarem dwadzieścia dwa i pół. Jak krokiew zrobię na dwadzieścia dwa i pół stopnia, tam przytnę. No to tak to będzie wyglądało. Tu jest troszeczkę może jeszcze krzywo, ale to chyba wizualnie tylko. Powiedzmy wysokość między tam, powiedzmy do kantówek, a do kantówek a dwa i pół, a tutaj na dół jest czterdzieści dwa i pół centymetra.
A tutaj na dół jest czterdzieści centymetra.
No i tam będzie w sumie podparcie. I tu będzie na tej też podparcie. I w sumie na każdej będzie podparcie, później mniejsze. Ale jednak docinam takie i na, tak jak kadr teraz y, łapie, będą wystawać, czyli wychodzi na to, że na, tak na metr trzydzieści. Kantóweczki mogą być nawet metr trzydzieści pięć. W sumie drewna ubywa. Na razie zrobię dzisiaj zadaszenie nad domkiem, żeby można było zrobić podłogę, żeby można było zrobić yy, no, dach dokończyć później. Także dzisiaj skupiam się na tym, żeby chociaż zrobić tutaj podłogę, dach, zadaszenie jakieś. Może wykorzystam membranę, jeżeli jeszcze mam. I gdzieś tam złapię coś na jakieś tam listewki. No a póki co to składam to w ten sposób.
Docięte na metr trzydzieści pięć i pod kątem, tak jak wspomniałem, dwadzieścia dwa i pół stopnia. Po to na pile jest kąt dwadzieścia dwa i pół stopnia, żeby o, w ten sposób będziemy skręcać. Ja sobie przygotowałem słupek, który będzie później podpierał. Też jest docięty z dwóch stron na dwadzieścia dwa i pół stopnia. I one będą też ze sobą skręcone. To jedno, ale później do słupka skręcone i to będzie właśnie podpora z dwóch stron domku. Cieńsze będą, cieńsze będą gdzieś nad... Też się zastanawiam, z czego zrobić, ale chyba też zrobię pięć na pięć te krokwie pod, pod, pod blachę, jeżeli chodzi o wolierę. Ale nie będę takimi... Ha, teraz sobie wspomniałem, jeszcze tutaj muszę zaznaczyć, muszę wyciąć, ale to jedną skręcę i umieszczę i zobaczę, jak to wyjdzie z wycięciem na belkę, żeby się opierała. Już nie wiem, się w to bawić, czy po prostu jakoś tam przymocować dłuższym wkrętem. Tak to bym musiał takie nacięcia zrobić, jak jest w ten sposób. No i tutaj nam się opiera, nie? Żeby nie było tak, tylko było wcięte, no to musiałbym coś takiego, coś takiego na odpowiedniej długości. Yy, no to mamy w ten sposób. Coś takiego bym musiał wyciąć, nie? No powiedzmy centymetr, centymetr, dwa centymetry. No ale to sobie najpierw zaznaczę, na jakiej długości robić. Także ja sobie to skręcam i widzimy się po przerwie. Tak to generalnie wygląda. Na razie sobie przymierzyłem, żeby złapać pion, odmierzyć długość, jaka będzie potrzebna. No i docinać kolejne. Postanowiłem, że troszeczkę będzie krócej tutaj wystawało, dwadzieścia dwa centymetry wystają. Tak mi wyszło akurat, bo <laughs> wcześniej środek w ogóle złapałem gdzie indziej, po dziesięć centymetrów w lewo, ale to nieważne. Metr trzydzieści pięć mają te, te kantóweczki i, i po prostu w ten sposób je montuję. Z tym, że to będzie z, bel, z belką tam na równo, nie? Że zaczynało się nie w ten sposób. Teraz tylko łapię, tak jak mówiłem, poziom, żeby sobie odrysować i dociąć. Taką samą beleczkę poprzeczną przygotuję tutaj na tą i, i, i po środku będzie miała po prostu taki zastrzał. Ta po środku będzie miała zastrzał, a tamte będą kręcone też od góry, nie? Tak jak, Tak jak teraz są. No, to będą kręcone jeszcze od góry. Dwie listeweczki, dwie, dwie te kantówki do, do tego słupka pionowego. No i na rogach tam jeszcze złapię po wkręcie i nie będę robił tych wycięć, żeby leżało na belce. Na belce będzie tak, nie będę wpuszczał jednej w drugiej, bo kantówka ma pięć centymetrów, nie będę jeszcze jej tam osłabiał. A poza tym trochę tam grzebania. W sumie jakbym tutaj wziął kątomierz, to może kątownik, to może bym to jakoś, jakoś sobie wyciął, żeby miałoby to, może nawet fajnie wyglądało, ale, ale sobie odpuszczę teraz. No. Yy, tak po prostu je złapię i, i tyle. Także idę robić dalej. czterdzieści sześć i pół. No, generalnie, żeby uzyskać kąt tutaj dwadzieścia dwa i pół stopnia, no to powiedzmy od tego tutaj opuszczamy dwadzieścia dwa milimetry. No i mamy tutaj ten kąt, także, także powiedzmy ja tu zrobiłem na dwa centymetry, dwa z haczykiem to no dwa jeden, dwa dwa, jakoś tak zrobiłem. Później jak docinałem to akurat, to sobie tak odmierzyłem, przyłożyłem do piły i okazało się, że tak dwa centymetry to jest akurat, nie? No, także yy, z tym, że dwa centymetry, ale to ma dziewięć i pół, no tu jest dziewięć i trzy, no to takie dwa centymetry wychodzą. No. Nie, w ten sposób nie montuję. Pozdrawiam. Na łączeniu tutaj zastosuję setki, wkręty. Będą dobrze siedziały, bo siedemdziesiątki to jednak są za krótko, natomiast tutaj siedemdziesiątka jak wejdzie w ten sposób, to myślę, że będzie ok na tej środkowej, bo te będą złapane po prostu na dwa razy po sto i, i będą dobrze siedzieć. Także tak to już wygląda. Tutaj kolejną będę skręcał. No i w sumie wracam po krótkiej przerwie. Bela. Bela. Belunia. Co tam?
No zobacz, zobacz, no zobacz, zobacz. Gotowe. Warto, jak się łączy tak, tutaj dwa wkręty, a tu jest trzeci, który pierwszy łączy te dwie deski pod kątem, a później dopiero to, bo inaczej to się rozjeżdża. A tutaj tak samo, najpierw złapałem sobie tu, a później zrobiłem taki zastrzał i tutaj dałem już siedemdziesiątki i jest taki krótszy, bo piła mi aż tyle nie łapie, więc, ale jest wszystko stabilnie, wszystko tak jak ma być, także będzie chyba dobrze. Idę zamontować, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Tak się prezentują. O! Tadam. Dobra, idziemy montować.
Musiałem odkręcić. Musiałem odkręcić tą środkową, przyłożyć tutaj łatę i dopiero teraz dolega, bo była dwa centymetry niżej. Zlikwidowałem ten zacisk, który zrobiłem. No i dopiero teraz tutaj podniosłem trochę tą listewkę. Jest teraz dopiero dobrze, także że warto sobie sprawdzić. Warto sobie sprawdzić, czy coś tu nie ucieka gdzieś. Później będzie problem z poszyciem. O. Także teraz dopiero, jak już jest ustawione są te belki, dopiero je teraz łapię na środku.